To dawajcie znać. Ale ta bluza generalnie już wygląda coraz lepiej i myślę, że każdy, każdy chciałby taką bluzę mieć. Mam nadzieję, że to myślę, że każdy, każdy, kto będzie chciał, będzie mógł wziąć udział w kolejnym festiwalu, gdzie takie bluzy będą dodawane do wpisowego.
Ja na pewno.
Wystarczy uiścić wpisowe, za które i tak byśmy uiszczali grając w turnieju, a bluza będzie dodatkiem, takim cudownym dodatkiem i pamiątką, myślę, też wspaniałą. A może być też wygodną bluzą po prostu.
Mhm.
To też jest użyteczne i, i fajne, więc taka naprawdę fajna rzecz.
Szczególnie w pokerze na żywo.
Myślę, że nie, nie wielu festiwalach dodają takie pamiątki. Nie spotkałem się chyba tak.
No, nie, nie, zdarzy, nie zdarzyło się, szczerze mówiąc, tak.
Co wydaje mi się, że to będzie takie dosyć, dosyć mocne. To będzie taki rozpoznawalny znak, że jak ktoś ma bluzę ze, ze, ze sztosa, to pewnie uczestniczył w tym festiwalu i można zagadać już. A tutaj Cem Ozen, tak jak wspominaliśmy, no raczej taką miał decyzję dosyć łatwą, ale to też tak się wszystko wydaje, że jest łatwe. A Gil ponownie już, już witał się z gąską.
O, zobacz, Erik trafia znowu premium hand.
A zawodnik, który tutaj lubi, lubi dostać dobrą łapkę i nie dość, że lubi, to jeszcze potrafi ją wykorzystać.
Lubi dostać dobrą łapkę. Wykorzystać, dokładnie.
Ale to, to rozdanie wydaje mi się, że może być...
To jest najważniejsze. Co uważasz? Co, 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 co możemy zrobić na miejscu Eryka w tym momencie?
No wydaje mi się, że możemy wiele opcji, ale myślę, że on głównie zagra trzy bet, bo tak jak ci mówiłem, on szukał tego rozdania, trafił chyba idealny, bo trafił na Czema, który jest aktywny, aczkolwiek boję się, że jeżeli ten trzy bet będzie podobny jak Wojciecha, czyli zagra do, nawet tutaj będzie mniejszy, bo jest mniejszy open, jak zagra jakieś milion trzysta, to Czem, Czem na pewno się nie wybierze nigdzie stąd. I ja nie wiem, czy on nie zagra za wszystko na przykład.
Myślisz, że czym four bet Gems Król Dama?
A nie, nie lubię tego, że nie lubię tego na miejscu Erika, że król dama walet to jest najgorsza ręka, która ma flipa na walety, czyli to jest najlepszy dla niego, najle, najlepszy, <laughs> tak, pokazuje niby bardzo słaby układ teoretycznie do takiego range'u jego all-inów, ale gdyby miał Eric de Solo damy, A K, as dama, as król, asy, to praktycznie najczęściej go bardzo dominuje, a tutaj trzyma dwójki, trzyma walety, jest dosyć podobnie.
Niestety, tak. Z tej perspektywy jest to rezultat. Mhm. Tak. No niestety.
Plusem waletów jest to, że
No dlatego, dlatego właśnie ręka typu Król Dama offsuit jest bardzo dobra do four betu, gdyż na wiele rąk blokuje dobre ręce, a poza tym też flipuje na wiele rąk, które ewentualnie mogą nas kolnąć.
tak, blokuje też te za układy u przeciwników. Tak.
Więc to equity jest zachowane dosyć, do, dosyć dobrym stosunku. Tutaj Eryk decyduje się na trzy beta za jeden przecinek sześć miliona, więc jest to raczej niższy trzy bet. Ponownie widzimy niższy sizing którego blinda, to jest dwa i pół, dwa i pół x mniej więcej.
Tutaj widzę, że fantazja, fantazja osób komentujących, pomijając jakieś tam delikatne uszczypliwości, zaczynała już przypominać pisanie tekstów przez Fokusa. I tutaj jednym z tekstów jest, że mogę nawet pochwalić, bo całkiem mi się podoba, że Fokus nie czuje, jak Erik folduje. Ewentualnie kolejne jest, że Eric de Solo od jego nitowości oczy bolo.
Hmm.
Więc oczy bolo ja ogólnie bardzo lubię, bardzo lubię zamianę O na O, więc doceniam, szanuję i jak mawia Tomasz Jachimek, zazdraszczam kreatywności.
Chyba kolega z Podlasia.
A podpowiedź, żebym zamiast culkę mówił inne słowo, bo i tak będzie brzmiało jak culkę, jest też całkiem zabawna. Więc szanuję i doceniam ilość komentujących osób i chyba mamy największą ilość od całego początku transmisji, nawet licząc od poprzednich dni, więc cieszę się, że, że mamy taką aktywność i prosimy o zostawianie łapek. Najlepiej tych pozytywnych i komentarzy, jeśli, jeśli mają jakiś sens, a nie są tylko jakimś tam przejawem, przejawem złośliwości, ale jak chcecie delikatnie sobie też powylewać jakieś swoje żale, to jesteśmy od tego, żeby was wysłuchać. Ja szanuję wszystkich i nie mam, nie mam problemu, jeśli ktoś się śmieje, ja się potrafię śmiać ze wszystkiego, a to, że w jakiś sposób wymawiam pewne słowa, to na pewno też jest śmieszne. Niestety nie miałem na to wpływu, też bym wolał wymawiać wszystkie słowa tak, jak się mówi. A po pierwsze niektórych słów nie znam, tak jak Michael i często mówię Michael, a niektórych po prostu nie mam.
Zobacz, zobacz, zdecydował się na four-bet jam jednak.
Ja nie wiem, że się zdecydował, bo ja ci, ja też, Łukasz, to przewidziałem.
Ja to przewidziałem. Ja to przewidziałem. Ja wiedziałem, że on tak zrobi. I to jest indukujący trzy bet. Naprawdę niski sizing, bardzo indukujący.
No,
Podoba mi się ten sizing u Eryka. Jeżeli nie gra sprawdzenia, to ten sizing bardzo mi się podoba. Niski sizing właśnie indukujący. Aczkolwiek nie wiem, szczerze mówiąc, nad czym teraz Eryk myśli. Bo Eryk teraz się zastanawia. Nad sfoldowaniem chyba, nie wiem.
moim zdaniem, moim zdaniem
Może po prostu bierze, musi trochę odsapnąć i...
rzadko, rzadko kto jest tak pewny de swojej decyzji jak Łukasz. Ja na przykład potrafię tutaj wczuć się, jak niektórzy tutaj już wspomnieli, że Eric de Solo od jego nitowości oczy bolo, to gdyby to gdyby to był, to była przesłanka, to by to zrzucił, aczkolwiek wydaje mi się, że machnął dłonią tak, jakby chciał powiedzieć machnią.
Bolo. Ja chciałem.
Też ma tą, ma ten delikatny może, nie zbyt mocny, ale delikatną pomoc taką, że zostaną mu jakieś żetony, jeśli, jeśli by przegrał.
Jest sprawdzenie.
Ale oczywiście wypluwam te słowa, chciałem odpukać w nie, odpukać w niemalowane, ale niestety tutaj jest taka dosyć wygłuszona ściana i ciężko jest nią odpukać, bo jest miękka.
Trzymajmy kciuki. Panie Eryku, mamy walety.
Ale już Państwo wiedzą, co krzyczeć i pisać na czacie. Piszemy walet, bo tutaj niestety ma dużą szansę, ma Niemiec, ale mimo całej sympatii do niego cofam wszystkie swoje słowa i w tym momencie cała Polska, cała Polska krzyczy walet.
Prosimy waleta. Bez sweatu, w oknie. Mamy przewagę.
Nie słyszymy was, ale wierzymy, że krzyczycie.
Mamy, mamy chyba...
Jest pula dwanaście milionów, więc nawet Jenny chyba by tu przyszedł. Nawet Jenny by po tą pulę się skusił. I oby ta nitowatość została wynagrodzona, jak niektórzy wspomnieli. I mamy, będziemy mieli chip leada na stoliku telewizyjnym bez konia w okienku. Tak jest, trzymamy kciuki.
Na razie dobrze wygląda.
Tak jest.
Flop.
Już niestety chyba, jak to się mówi,
Mamy ciętą damę, więc tylko pięć autów pozostało.
Cem Ozen w stylu Anglii is going home.
It's going home.
I niestety nie będzie. Dobry wynik to będzie tak jak Anglii, ale nie najlepszy. I tutaj niestety w ostatniej minucie chyba przestrzeli karnego I tego się trzymajmy, proszę Państwa.
I tylko River został.
Ja nie jest, ja bym tak złośliwie chciał asa na przykład, żeby jeszcze myślał, że był blisko. Że z A K by to wygrał. Asa, niech, ale każda karta, która nie będzie koniem i waletem, koniem i damą.
Mamy podwojenie.
Tak jest!
Coś pięknego. piętnaście milionów trafia.
Przepraszam za okrzyk zwycięstwa, ale naprawdę, jak ktoś wspomniał, że od jego nitowo-, nitowości oczy bolą, to mimo tego, że zabawny tekst, to myślę, że w tym momencie kto się śmieje, ten się śmieje ostatni i to Eric de Solo, a nie my, czy ktokolwiek inny ma piętnaście milionów, ale mimo wszystko gdzieś tam mnie zakuło serduszko, że to był Cem Ozen, bo naprawdę podobała mi się jego gra.
Pula sześć milionów trafia do Eryka. Dokładnie.
Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą, ale był jednym z najciekawszych tutaj zawodników. Myślę, że gdybym miał wybrać, czy to miałby odpaść Misia, ale Culkę, czy Cem Ozen, to chyba Państwo wiedzą, na kogo bym zagłosował.
Zdecydowanie reprezentował bardzo oryginalną grę.
Aczkolwiek nie mówmy, tak, nie mówmy może o tym, kto na kogo by głosował, bo tutaj musimy spojrzeć, ile Gil ma żetonów, a ile ma pan de Solo.
Spójrz, cztery pięćdziesiąt blindów prawie. Pan de Solo pięćdziesiąt blindów chyba jest, wysunął się na prowadzenie w turnieju.
piętnaście milionów, proszę Państwa. Myślę, że, myślę, że jest to dobra pozycja wyjściowa naprawdę do walki o najwyższe tutaj już wyniki.
Nie znamy staków na drugim stole niestety, ale wygląda to jak największy stack w turnieju na razie.
Naprawdę. I pięknie wygląda taka tabela. Ja, dla mnie wygląda to jak taka, taki, taki wynik konkursu skoków narciarskich.
Możemy ją zostawić.